Drodzy bracia i siostry, w tym drugim czytaniu słyszeliśmy znamienne słowa: niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach, abyście w miłości zakorzenieni i ugruntowani, ugruntowani wraz ze wszystkimi świętymi zdołali ogarnąć duchem, czym jest szerokość, długość, wysokość, głębokość i poznać miłość Chrystusa przewyższającą wszelką wiedzę, żebyście zostali napełnieni całą pełnią Boga. Ta miłość Chrystusa, która przewyższa wszelką wiedzę. Kult serca Jezusa zrodził się z objawień, jakie Pan Jezus dał Małgorzacie Marii Alacoque. Miało to miejsce we Francji, w klasztorze Paray-le-Monial, w czasach, kiedy we Francji rodził się, potężniał, dojrzewał ten ruch intelektualny, którego owoce zbieramy teraz. Zresztą już wcześniej zaczęto je zbierać. Ruch, który nazywa się oświeceniem. I co było istotą tego ruchu, tego prądu intelektualnego, który w gruncie rzeczy ukradł nazwę chrześcijaństwu, ponieważ słowo oświecenie, fotisma w języku greckim, było synonimem tego, co po grecku nazywa się baptisma. Baptisma, fotisma, chrzest i oświecenie zarazem. Ta jasność, która pochodzi od Jezusa Chrystusa. I tym słowem posłużono się, żeby nazwać ów prąd intelektualny, który na pierwszym miejscu postawił ludzki rozum. Człowieka z jego rozumem. Z tym przekonaniem zresztą zaczerpniętym z greckiego pogaństwa od znanego wam być może Sofoklesa, jego popiersie jest tam przy Etnikos Kipos, wśród tych trzech tragików, jednym z nich jest Sofokles i to Sofokles twierdził: wszystko rozumem zwyciężysz. To starożytne pogaństwo, które poległo i które zostało pokonane przez chrześcijaństwo. Ono z czasem odnowiło się w Europie, właśnie najpierw w postaci renesansu w sztuce, a potem w postaci oświecenia, a więc tego wstawiania umysłu i tego przekonania, że rozumem wszystko można.
Ludzka pycha, bezgraniczna pycha. Bo też szatan, kusząc człowieka, nie tyle go kusi poprzez jego niższą naturę, poprzez jego fizyczne potrzeby. Kusi go i to jest najgroźniejsze, przez jego rozum. Bo też te grzechy, które ludzie popełniają i które są przekraczaniem, powiedzmy, tych dalszych przykazań Bożych, one nie powodują tyle zła i nie sprowadzają na ludzi tyle piekła i nieszczęść, co kiedy człowiek łamie pierwsze przykazanie, kiedy sam w swojej pysze stawia się na miejscu Boga. I to w sposób szczególny przyjęło wyraz w pierwszym z owoców oświecenia, którym była rewolucja francuska. Nie wiem, czy wiecie, że w tej pięk- przepięknej, teraz odnawianej po pożarze bazylice Notre Dame, katedrze Paryża, na ołtarzu w czasie rewolucji francuskiej, na ołtarzu postawiono boginię rozumu, boginię rozumu, ludzkiego rozumu, nie Bożego rozumu, nie Bożego Logosu. Właśnie w tym przekonaniu, że rozumem wszystko osiągniemy, że wszystkie trudności rozwiążemy, że zapewnimy wiekuiste, wieczne szczęście, że ostatecznie także człowiek poprzez medycynę, psychologię i na inne sposoby pokona wszystkie trudności, rozwiąże wszystkie problemy, łącznie z tym najgorszym, z tym, o którym się nawet myśleć nie chce, to znaczy o śmierci. I to jest jedna ze straszliwych, ślepych uliczek. Potem te ideologie, które powstały właśnie z ludzkiego rozumu, kolejne ideologie. Najpierw zaowocowały rewolucją francuską, potem kolejnymi zrywami po rewolucję bolszewicką, która pochłonęła niewyobrażalne ofiary, aż po kolejne wojny. Bo przecież i druga wojna światowa została wywołana na skutek ideologii wymyślonej rozumowo. W gruncie rzeczy walczyły przeciwko sobie dwie wielkie ideologie, komunizm i nazizm. I Pan Jezus, Pan Bóg, widząc to, w co ludzkość wchodzi, daje właśnie tej pokornej zakonnicy z drugiego chóru, tej nieliczącej się w swoim zakonie, objawienia. I to objawienia bardzo proste, właśnie tego, co świętujemy dziś, a więc serca Jezusowego.
I te słowa Jezusa, że Jego miłość wyrażona w Jego sercu spotyka się z obojętnością i wzgardą. I że to prowadzi ludzkość do nieszczęścia. Bo też, jak wiemy, Pan Bóg stworzył człowieka, stworzył ludzkość, nas wszystkich stworzył z miłości. Żyjemy w niej, z niej się poczęliśmy. Bóg każdego z nas pragnął. Nawet jeśli ta miłość naszych rodziców była niedoskonała, to Boża miłość jest tą pełnią, która składa w nasze serca, serca każdego z nas, to pragnienie bycia kochanym i to bycia kochanym miłością bezwarunkową. I Pan Bóg tę swoją miłość objawia od samego początku, już po grzechu pierworodnym. Ale w sposób szczególny chcę nawiązać do dzisiejszego pierwszego czytania, do czytania z proroka Ozeasza. Nie wiem, czy wiecie, kim był prorok Ozeasz. To szczególna postać, która sama w sobie objawia miłość Pana Boga. Pan Bóg powołał go do szczególnej misji. I ta, to powołanie prorockie Ozeasza zaczyna się od tego, że Bóg mu mówi: Ozeaszu, idź, weź sobie za żonę nierządnicę, Gomer, prostytutkę. I Ozeasz, posłuszny Panu Bogu, odpowiada tak. Bierze sobie za żonę nierządnicę, która także w małżeństwie go zdradza, a Ozeasz cały czas jest jej wierny. Czemu tak? Właśnie po to, bo w tym Ozeaszu Pan Bóg chce pokazać Izraelowi swoją miłość. Z jednej strony właśnie niewierność Izraela. Izrael, który, jak mówi Pismo Święte, prostytuuje się z bożkami innych narodów. To się prostytuuje nie tylko w sposób duchowy, bo w tych obcych religiach pogańskich naokoło Izraela była prostytucja sakralna w świątyniach. A Bóg go kocha, Bóg go cały czas podnosi, prowadzi do siebie. Jak słyszeliśmy, że jest jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyla się ku niemu i karmi go. Ta, ta miłość widoczna w symbolu właśnie miłości Ozeasza do owej prostytutki, która jest jego żoną, to jest wyrazem właśnie tej, tej miłości Boga, którą ma Bóg do Izraela. Już tam widać, jaki rodzaj miłości to jest, a już, a szczególnie potem w Jezusie Chrystusie, to co widzimy w dzisiejszej Ewangelii. Jezus Chrystus, który umiera za nasze grzechy, który oddaje wszystko za grzeszników. I jak wiemy z Ewangelii świętego Łukasza, modli się za swoich zabójców. I nie tylko, że się modli, jeszcze ich usprawiedliwia, bo mówi, nie wiedzą, co czynią.
Tak, bracia i siostry, ten świat jest oszukany. Szatan wskazuje mu drogi do zbawienia, które są drogami zatracenia, tak jak właśnie ta droga ludzkiego rozumu, który jest wprawdzie cenny, jest darem Pana Boga, ale on zamyka się na to, co najcenniejsze, co największe, o, o czym święty Paweł mówi, na tę miłość Boga, miłość Chrystusa przewyższającą wszelką wiedzę i która nas naprawdę napełnia i, i, i czyni szczęśliwymi. Bo też nikt by nie wymyślił z ludzi tego, co Pan Bóg uczynił w historii zbawienia. Chociażby to, o czym mówiłem w przypadku Ozeasza, ale i potem, jak Bóg objawia swoją miłość, jak to pokazuje konkretnym osobom, jak to widać w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym, jak tego doświadczył święty Paweł, który wiemy, że był prześladowcą Kościoła, był człowiekiem zadufanym, myślał, że służy Bogu, ale myślał, to znaczy miał swoje interpretacje Pisma Świętego, interpretacje faryzejskiej. Pan Bóg mu pokazał, kim naprawdę jest, w jakich ciemnościach się znajduje, jak jest ślepy. Pokazał mu to, dając mu także dar ślepoty, tej fizycznej. I potem apostoł Paweł, który doświadczył miłości Boga i nie doświadczył jej w sposób abstrakcyjny, bo tak jak mówiłem, miłość nie istnieje, miłości nie ma. Są tylko osoby, które kochają. I ten Paweł, który ślepy jest prowadzony do Damaszku, tam spotyka chrześcijanina, którego Pan Bóg do niego posyła, Ananiasza, i ten Ananiasz przychodzi do Pawła, kładzie mu ręce na głowę i mówi: Szawle, bracie, przejrzyj. To jest coś niesamowitego, bo ten Ananiasz doskonale wiedział, po co Szaweł wtedy, a potem święty Paweł zdążał do Damaszku, żeby i jego aresztować i wydać na śmierć. I tym, i tym właśnie gestem otwiera oczy Szawłowi, bo to, czego my najbardziej potrzebujemy i to, co najbardziej rozświetla ludzkie ciemności, to jest właśnie ta miłość, ta miłość Boga. Po to jest chrześcijaństwo na tym świecie, po to jest Kościół, po to i my jesteśmy, po to słuchamy tego słowa, aby właśnie ta miłość zamieszkała w nas. Ta miłość przewyższająca wszelką wiedzę, ta miłość, której rozum ludzki nie jest w stanie pojąć.
Bo nam się ona może wydawać, i jakże wielu wydawała się nonsensem. Między innymi jednemu z największych prześladowców chrześcijan, cesarz Dioklecjan, który spowodował największe w starożytności prześladowanie chrześcijan. Dioklecjan znał chrześcijaństwo, to był człowiek bardzo wykształcony, znał Ewangelię i właśnie dlatego prześladował chrześcijan, bo uważał, że jako cesarz jest odpowiedzialny za całe cesarstwo rzymskie i nie można przyjąć tej religii, która jest dla cesarstwa zagrożeniem, bo jeśli zacznie się głosić miłość nieprzyjaciół, to nieprzyjaciele zniszczą cesarstwo rzymskie. Nie można kochać nieprzyjaciół. Z nieprzyjaciołami trzeba walczyć. Właśnie. Nie był w stanie tego pojąć. Tego, co potem roznieciło się i stworzyło podwaliny pod tę cywilizację, którą znamy, cywilizację chrześcijańską, także tę naszą europejską, na tym została zbudowana. Oczywiście zawsze były ludzkie słabości, grzechy, i wojny, i mordy straszliwe, bo też człowiek jest słaby i upada i ulega właśnie tym złym pomysłom i ideologiom złego ducha, ale to były cały czas podwaliny i są podwaliny tych wszystkich naszych europejskich narodów. I dziś jesteśmy wezwani, aby wracać do tej miłości w tej sytuacji, w której świat się znajduje, w której znajduje się także Europa, bo do czego nas doprowadził rozum i te wszystkie odkrycia, które dzięki rozumowi udało się osiągnąć. Nie? Z jednej strony do wielkiego dobrobytu, ale to jest taki dobrobyt jak owa sytuacja, w której ktoś, bodaj jednemu z cesarzy czy dowódców rzymskich, zazdrościł powodzenia i sławy, i władzy. I ten dowódca rzymski, Damokles było mu na imię, temu zazdroszczącemu mówi: masz wszystko, dobrze, bierz to wszystko, co chcesz, ale na końskim włosiu zawiesił nad jego głową miecz. I teraz ucztuj, baw się z tym mieczem nad głową. I ten nie potrafił. Myślał ciągle o tym, że w każdej chwili ten koński włos może się urwać i miecz wbije się w jego głowę. I, i tak żyjemy, nieświadomi tego. Świat posiada kilkanaście tysięcy głowic jądrowych. Około sześciu tysięcy posiadają Rosjanie, podobną ilość Amerykanie i jeszcze inne państwa. I to Jeśli, nie daj Boże, dojdzie do tego, że się to wszystko użyje, a to wszystko się gromadzi niby po to, żeby zachować pokój, żeby była równowaga. Jeśli dojdzie do tego, że ktoś zacznie to używać i dojdzie do wojny nuklearnej, ludzkość się zniszczy. Takie są tego owoce, jeśli ludzie ufają swojemu rozumowi, swojej pysze i nie zwracają się ku tej miłości, która ich stworzyła i która tak naprawdę utkała wnętrze każdego z nas. Dobrze, że tu jesteśmy, bo przecież chrześcijaństwo nie rozpowszechniało się inaczej. To zawsze były małe wspólnoty, nawet wtedy, kiedy chrześcijaństwo było masowe. Zawsze Pan Bóg powoływał tych ludzi szczególnych, których wybierał, aby byli Jego świadkami i aby świat mógł widzieć tę jasność Chrystusa, która przychodzi przez konkretne osoby i przez konkretne wydarzenia. Bo też, by wrócić jeszcze raz do tego, co mówiłem, nie ma miłości. Są tylko osoby, które kochają. Te osoby, które pozwoliły się napełnić miłością Chrystusa, tą miłością, która potrafi kochać do końca i przebaczać do końca. Amen.